Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić ten oto splot. Splot ten nazywa się splot babuni. Jest bardzo prosty w wykonaniu. Można go wykonać w jednym kolorze, w dwóch kolorach, w kilku kolorach, w zależności jaki macie projekt. Jak go wykonać, już Wam pokazuję. Ja zrobię go w trzech kolorach, tak jak jest ten tutaj mój przykład. Rozpoczynam zrobienie łańcuszka. Łańcuszek musi być podzielny przez 3. Ja dla przykładu zrobię łańcuszek z 12 oczek. Jak już mam łańcuszek z 12 oczek, to na sam koniec jeszcze dodaję 2 oczka. I teraz rozpoczynam pierwszy rząd. Pierwszy rząd to są tylko same półsłupki i rozpoczynam je robić od drugiego oczka od szydełka. 1, 2, wbijam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez te dwie pętelki. Jeden półsłupek. Przechodzę do kolejnego oczka i znowu robię drugi półsłupek. I do kolejnego oczka przechodzę i kolejny półsłupek. I tak robię po jednym półsłupku w każdym oczku. Mam zrobiony pierwszy rząd. Przechodzę do drugiego rzędu i robię 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. Przekręcam robótkę. I teraz będę robiła słupki. Najpierw zrobię jeden słupek w czwartym oczku od szydełka, czyli nabieram włóczkę na szydełko, odliczam 4 oczka. 1, 2, 3, 4. Wkłuwam się w to oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam 3 pętelki na szydełku. I jeszcze raz chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie kolejne pętelki. Omijam dwa oczka, 1, 2 i w trzecim robię 3 słupki. Nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam 3 pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki i jeszcze raz chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie kolejne pętelki. 1 słupek, teraz drugi słupek w tym samym oczku. 2, 3. I teraz znowu omijam dwa oczka i w kolejny się wbijam i robię słupek, 3 słupki. I znowu dwa oczka omijam i w trzecie się wbijam i robię 3 słupki.
I jeszcze raz dwa oczka omijam i w ostatnim robię dwa słupki. Mam już zrobione dwa rzędy. I teraz, jak ja wspomniałam już wcześniej, że ja będę robiła w kilku kolorach, więc teraz będę dołączała kolejny kolor. Jeśli ktoś chce robić w jednym kolorze, to po prostu kontynuuje tak robótkę tym jednym kolorem, który sobie wybrał. A ja teraz dołączę kolejny kolor, ale dołączam go nie w tym momencie, co teraz. Tutaj sobie wezmę, wrócę. I teraz, jak robiłam to ostatni słupek, to nie robię go w pełnego słupka, czyli tylko przekładam przez dwie pierwsze pętelki włóczkę. I teraz dołączam drugi kolor, przekładając włóczkę, tą, którą teraz chcę mieć, drugą, przez te dwie pętelki. I wtedy mam słupek. I teraz przechodzę do trzeciego rzędu. Robię 3 oczka łańcuszka, 1, 2, 3, przekręcam robótkę i od razu tutaj przechodzę do tego odstępu między tymi słupkami i tymi słupkami. I tutaj teraz będę robiła 3 słupki, czyli znowu nabieram włóczkę na szydełko, wbijam się tutaj między słupki i robię słupek. 1. I jeszcze raz w tym samym miejscu drugi słupek. I jeszcze w tym samym miejscu trzeci słupek. I następnie przechodzę teraz do kolejnej tutaj tej przerwy między tą grupą słupków i tą grupą słupków. I tutaj będę robiła kolejne 3 słupki. I teraz tak robię do końca rzędu, czyli tutaj zrobię 3 słupki jeszcze i w tym odstępie zrobię 3 słupki. I na końcu tego trzeciego rzędu robię tutaj w trzecim oczku od dołu w tym łańcuszku, robię jeszcze jeden słupek. I też będzie to niedokończony słupek, bo ja tu będę teraz zmieniała włóczkę, czyli przekładam włóczkę tylko przez dwie pierwsze pętelki i teraz biorę trzecią włóczkę, trzeci kolor włóczki i przekładam już przez te kolejne dwie pętelki nowy kolor włóczki i zamykam w ten sposób ten słupek. I znowu trzy oczka łańcuszka, 1, 2, 3, przekręcam robótkę i teraz tutaj w tym samym oczku, w czwartym oczku, tutaj gdzie jest obok tego łańcuszka, zrobię jeszcze jeden słupek, czyli w czwartym oczku od szydełka 1, 2, 3, 4, robię jeszcze jeden słupek. I teraz przechodzę znowu na ten odstęp i tutaj robię 3 słupki. 1, 2, 3. I teraz w każdym z tych odstępów do końca rzędu robię po 3 słupki. I na samym końcu, tutaj w oczku, zrobię 2 słupki. 1, 2 i znowu będę zmieniała kolor, więc przez tylko dwie pętelki przekładam włóczkę i przechodzę do tego mojego pierwszego koloru niebieskiego. I jak widzicie, nie ucinałam włóczek, bo po prostu sobie będę je teraz przekładała. Biorę ją do góry i zamykam słupek nowym kolorem. I znowu trzy oczka łańcuszka, 1, 2, 3, przekręcam robótkę i znowu tu, gdzie są te przerwy, to robię po 3 słupki. I na samym końcu robię jeden słupek. Też niedokończony, bo od razu tutaj też zmieniam kolor. Kolejnym moim kolorem był zielony, więc teraz sobie zmieniam na kolor zielony. I znowu, tak jak poprzednie rzędy, teraz tylko tak powtarzam te rzędy, widzicie, jest bardzo prosty wzór. Trzy oczka łańcuszka, przekręcam robótkę i robię tutaj teraz w tym oczku, w czwartym oczku od szydełka 1, 2, 3, 4, pół słupek. Widzicie, jedyna różnica między rzędami jest taka, że na przykład w ten poprzedni rząd zaczynałam od razu tylko od łańcuszka i przechodziłam, robiłam 3 słupki, a w kolejnym rzędzie najpierw trzeba zrobić 2 słupki i dopiero potem przechodzić do tych odstępów i robić po 3 słupki.
I na końcu w trzecim oczku od tutaj, w tym łańcuszku, w trzecim oczku od dołu, tak jak w poprzednich rzędach, robię słupek. I oczywiście teraz powinnam zmienić kolor, więc zakończam słupek drugim kolorem. Jak widzicie, bardzo prosto się robi ten splot i oczywiście w takim większym kawałku to wygląda on tak. Bardzo Wam go polecam, bo jest bardzo prosty i można sobie mieszać kolory jak się chce i bardzo ładnie nasza robótka potem wygląda.